Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu i na dzisiejszym odcineczku yy, pogramy sobie Kindred w dżungli. Widzowie, jest już presezon, dużo zmian naprawdę weszło i dopiero teraz ogarnąłem, że jak się naciśnie tab, to widać yy, jakby kolejność tej podpowiedzi w dżungli, bo właśnie coś takiego dodali.
Welcome to Summoner's Rift.
Patrzcie, tutaj nawet yy, takiego profesora można powiedzieć, że zrobili, że od razu ci pokazuje, jaki najlepszy skill sobie tutaj ulepszać, ale ja się nie posłucham i po prostu ulepszę sobie W.
thirty seconds until minions spawn.
Zostawię wardzika i się cofnę, zmienię trinketa, to jest taka standardowa formułka, co się robi w dżungli i w tym presezonie się nic nie zmieniło, więc tak, pokażę wam runki, że gram sobie pod press the attack, nie wiem czemu, ale Kindred to mi się tak giga podoba, że po prostu uwielbiam tego czempiona i będę nim e, grał.
Minions have spawned.
I tak, wziąłem sobie czerwone ulepszenie, to sprawia, że na maksymalnych stakach to tam dostaniecie jakby dodatkowy damage z pierwszego autosa, a gościu wziął zielony i to jest takie podtanka. Jeszcze wam szybko pokażę, że będę sobie grał pod ten buildzik od widza po prostu. E, poka-, po, po prostu to będzie buildzik od widza i jeśli macie jakieś O P buildy w tym presezonie albo jak ja coś znajdę, no to wtedy po prostu sobie nagram z tego odcineczek, więc widzowie w komentarzach oczywiście podsyłajcie i patrzcie, tutaj jest zasięg, gdzie pokazuje ten redat, jak to się nazywa, ta cierpliwość, że jeśli wyjdzie poza ten pasek, to on właśnie będzie chciał się resetować. I zostawiłem tutaj warda potężnego i wiem, że master zaczyna od blue i w ogóle te pingi nowe, widzowie, kurde, <laughs> naprawdę dużo rzeczy się zmieniło w tym presezonie, więc polecam naprawdę obczaić, co jest pięć po prostu. Tutaj jak grałem poprzednią gierkę, to mi się blue zresetowało, bo patrzcie, to jest naprawdę bardzo mały teraz ten zasięg, nie? Więc trzeba, Kindred naprawdę ciężko się go kajtuje, żeby nie stracić dużo H P, ale na spokojnie, bo i tak zaraz Grompika zesmajtuje, więc jakoś nie jest źle, a ten grom to w ogóle jeszcze mniejszy ma ten, ten obszar cierpliwości swój, więc masakra. Dobra, no zinwajduję tego mastera i zobaczymy, jak to pójdzie. W sumie nie wiem, czy mastera powinno się inwajdować, ale mnie to nie obchodzi, po prostu y, lecę. I to jest Ezio na midzie, więc zobaczymy. Może będą jakieś łatwe ganki. Mm, podchodzę. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo to jest mój pierwszy raz, widzowie. <laughs> Tak inwej... O! O nie, jak to jest ogarnięty...
Dobra, poczekam jego medytację. O, mogę mu zesmajtować, dobra, pięknie. I początek gierki jest naprawdę idealny. Dostałem staczka, jeszcze coś tam topa z ganku, jeśli y, K'Sante nie ogarnie. Idę, idę, proszę, nie zabijaj, nie zabijaj. Czekaj, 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 czekaj. Y O, chyba że się wyjebiesz, to trochę przypał, mój kochany widzu, ale gram sobie z widzami, więc jeśli chcecie ze mną zagrać, to oczywiście zachęcam, żebyście bili na Discorda, bo z Discorda sobie właśnie biorę takich kozaków i niestety stack jest na dole, kurczę, trzecia minuta, trzydziesta sekunda, jest to nowy timer, gdzie krab się pojawia, bo wcześniej było w trzeciej minucie piętnastej sekundzie, więc go przesunęli o... O tam ile? O piętnaście sekund, także króciutko. Szkoda, że krab na dole, ale jest jak jest, nic z tego niestety nie zmieni. Dobra, zaznaczę sobie Caitlyn, wezmę sobie... Mm, kurczę, trochę unlucky, ale wezmę sobie y, takie coś. Bo chciałem jeszcze butka, ale jak nie mam hajsu na buta, to niestety trudno. I tutaj ja, w ogóle ja gram sobie Kindred i zauważyłem, że naprawdę przeciwnicy mają bardziej obsesję na punkcie tych marków <laughs> niż ja. I naprawdę, o, i zniknął, czyli tutaj był Master Yi na krabiku. Naprawdę bardzo ciężko mi zebrać te staki, a mam tylko jednego, o właśnie przez to, że zabiłem tego Mastera. I dobra, wezmę sobie te y, wrajciki i co, może coś na bocie po kolejne staki, bo trzeba oczywiście, <clears throat> jeśli grasz Kindred, to te staki po prostu są cyberważne, nie? O, Master Yi. Co nie widzi chyba, że ja go biję. Ja pierdzielę, jaki ja mam damage potężny. Ja nawet nie muszę flashować. Pięknie. Nie wiem, nie wiem czemu, ja uwielbiam Kindred, widzowie. Nie wiem, co się stało, ale naprawdę ten champion mi tak przypadł do gustu, że to masakra. Ty, gdzie on poszedł, lol? Nie wiem, ale idę. O, chyba wydejwuję, co? Mm, no. Nie wiem, zostawię tutaj control warda. I <laughs> Yuumi, przepchasz to? Dobra, chuj, jolo. Dostanę już za nią as-, nawet nie, nie asystę, tylko killa. I dodatkowe pieniążki. Jeszcze jeden autos. Ja pierdzielę i da... Ja mam <laughs> pięć zero! Właśnie o tym mówię, widzowie. Kindred to jest jakiś gigaczadowy czempionik i po prostu będę go mainował w dżungli. Naprawdę wszystko się pięknie ułożyło, może oprócz tego staka, ale jest i tak wszystko git. Dobra, teraz zaznaczę sobie e, K'Santę, bo będę zmierzał ku górnej alei. I tak, wezmę sobie pikaksika. E, Opłaca się tutaj wziąć tabi, więc w sumie wiecie co? Hmm, zrobię tak. Kurczę, to nie jest zbyt optymalne, ale dobra, niech będzie. I <clears throat> ogólnie jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi niektórymi rzeczami, to powiem wam tak, lepiej yy, poczytajcie sobie po prostu tego patcha przedsezonowego, bo jest tyle zmian, że ciężko by było mi opisać wszystko tak od razu, nie?
An enemy has been slain.
Dobra, tutaj jest tak, ale na pewno Mastery go wziął. No właśnie, nawet mi zniknął, więc dobrze, że poszedłem na wilki. Mm, wezmę sobie Grompika. I, ale mogę w sumie powiedzieć, że na przykład z tym to jest związane coś takiego, że patrzcie, jest trzydzieści staków, na początku było czterdzieści, kiedy to się skraca?
An enemy has been slain.
Kiedy właśnie weźmiemy jakiegoś kampa w dżungli albo zabijemy przeciwnika. Zabiłem Grompa, ty i dwa staki mniej. Okej, to jednak ja też się nie znam za bardzo, jak to działa, <laughs> ale spoko. To jest pierwszy dzień e, presezonu, więc uczymy się, widzowie, na... Po prostu uczymy się, nie? Niekoniecznie na błędach, tylko po prostu na niewiedzy. I teraz jest tak na Grompie. Kurczę, ja totalnie nie wiem, jak się gra dookoła tego, widzowie. <clears throat> Jak się gra dookoła tych staków. Mam tego K'Sante zaznaczonego, ale teraz chyba zmienię na Lux, bo po prostu idę na dolną stronę dżungli. I myślę, że to ma sens. Jak mogliście zauważyć, to mam takiego małego wilczka. I to jest właśnie mój pomocnik czerwony. On ma zielonego. I, i tak jak mówiłem wcześniej, czekajcie, tylko tutaj będzie raczej jakaś akcyjka. O, pięknie. On chyba zginie po prostu. No i super. Jeszcze mi zesmajtował Grompa, ale on się bardzo szybko resetuje. I w sumie go zesmajtuję, bo i tak mam dwa smajty. I lecę bota, trzy staki. Cudownie.
A summoner has disconnected.
Teraz jakby tak Lux zabić, to by było e, pięknie, ale przeciwnicy o tym wiedzą.
A summoner has reconnected.
Dobra, to co? Drake. O, i teraz patrzcie, jest coś takiego, że właśnie można zagłosować, czy e, wziąć Drake'i, czy nie. Nie wiem, dwóch jest na tak. Ja zaznaczyłem? Take.
An ally has been slain.
Okej, chyba zaznaczyłem. Nie wiem, jeszcze tego za bardzo nie ogarniam, ale spoko. Smajcik bije sześćset, nie czterysta pięćdziesiąt. Yy, ja mam ulta. Dobra, no nie ukradną mi tego. osiemdziesiąt H P, dobra, <laughs> było trochę blisko, ale jest git, widzowie, jest git. Ja wrócę sobie po prostu do swojej dżungli i zwróćcie uwagę, co się teraz stanie, jeśli wezmę reda. Mam dwadzieścia dwa staki i o ile wszystko wyjdzie dobrze, to zaraz zobaczycie, że... I mój smajcik teraz bije dziewięćset damage'a i mogę używać już smajta na przeciwników. I mój czerwony smite mm, w sumie nie robi...
Ally has been slain.
Ty, te golemki też się chyba zmieniły. Jakoś tak H P tracą. Nie wiem, <laughs> ciekawe zmiany. Okej, mam Krakena w sumie w bazie. Czy się cofnąć do bazy? O, przybejtuj! Pa, nowy ping, bait.
Beka, ale fajnie, że zrobili te nowe pingi. Jestem, jestem. Mam ulta w razie czego, nie musiał flashować. Dobra, git, kolejny stack. No i kolejny killek, mam nadzieję. Pięknie, double kill, widzowie. A tutaj jeszcze muszę zabić Ezia, więc może się go oznaczy w sumie nawet. Mam w runach właśnie. E, Okej. Więc tak, Kraken. I teraz co ja mam składać? E, o Boże, ten Shojin, holy shit, czy to jest dobre? Bo oni dodali nowy item. Właśnie, Spear of Shojin. Ale on ma... Wezmę sobie A D po prostu, bo lubię damage. <laughs> I dobra, zaznaczę Mastera. On ma zero cztery, więc to jest bardzo łatwy kill, jak przyjdę do niego, do dżungli.
Find life confusion.
On ma coś takiego, że jeśli, tak w wielkim skrócie, jeśli masz mniej H P, to jesteś szybszy. I nie wiem, to niby ma być O P.
An ally has been slain.
Jeszcze coś tam, jakieś małe rzeczy, nie wiem za bardzo co, ale ja-, jakieś tam jeszcze ability haste jest i nie wiem dokładnie, z czym to się je, ale niech będzie. Dobra, pójdę... Nie, Master już pewnie zrobi te golemy. Ale dobra, idę. Whatever. Przynajmniej go zabiję i w sumie też dostanę staka. Mm, albo i nie. Chociaż mój atak ręcz naprawdę jest duży. No ja pierdzielę. Taki jesteś. Właśnie taki jesteś, że mi staka nie dajesz, gościu. Dobra, to zabiję twojego kolegę na topie. Koronny świadek. <laughs> Dobra, nie. <clears throat> Niech będzie. Mam czerwonego smite'a i on jest trochę zmieniony. W ogóle te wszystkie dźwięki też zmienili, nie? No. Dobra, zabiłem go tak po prostu. E, pięknie. Ten smajcik zadaje true damage przeciwnikowi i jeszcze go spowalnia. Więc można powiedzieć, że ten czerwony smite to jest trochę niebieski, który był wcześniej, nie? Bo właśnie niebieski smajcik też spowalniał, ale jeszcze ciebie przyspieszał, a ten czerwony smajcik to nie przyspiesza niestety ciebie, więc trochę szkoda. Dobra, wezmę sobie te wilki. Kogo ja mam zaznaczonego? Mastera. Ty, ja mam dziewięć zero, ale jestem głupi. Bo ja, ja się uczę dżungli, widzowie, więc jeśli, <laughs> jeśli patrzycie i się zastanawiacie, co ja odwalam, czemu nie jestem u przeciwnika, to macie rację, już tam lecę. Spokojnie. <clears throat> Czy ten krabik jest dostępny? Jest, dobra, pięknie, lubię te kraby brać. Caitlyn jest również na bocie. Ojejku, ale to jest free killek. Ja nie, nie dałem autosa na tego kraba. Nawet asy, nic nie dostałem. I Ezio mi zabrał krab... Ja pierdzielę, jaka jest na to szansa, widzu? Ty mi powiedz. <laughs> Kurde, giga unlucky. No ale jest jak jest. Mogę wilki? Dzięki. Master tu na pewno przyjdzie. Bo pierwszy raz mu zinwajdowałem w sumie. Mm. Pierwszy raz mu tak zinwajdowałem. O, dobra, Mastery jednak jest tutaj. Spokojnie, nic nie zrobisz. Dobra, trochę intuje ten ziomek. jeden cztery, no właśnie.
Chyba pójdę jakoś naokoło. Chociaż przeciwny botlane. A dobra, mój teamek po prostu robi potężne oro. Jeden auto zabrakło. Kurde, mam ulta. Ej, zasłoń! O, dobra, git. Najsik, najsik. Ezio jest od pleców. Muszę na to zwrócić uwagę. Eee, oh my god, Ezio. Weź mnie nie zabijaj. Ty z- zaznaczę go w sumie. Wydajwujemy go? Tylko ja nie mogę tankować. Nice, pięknie. Dobra, jestem jakimś przekocurem. <laughs> Na tej kindred, co? O, chodź Yumi. Mordo, mordo! Nie masz W? Co jest? Yumi! O chuj, <laughs> podjebał mi killa i na mnie usiadł, nie? O Boziu. Dobra, pierdalam się. Nie masz nic. Egzosta masz w sumie. Nie zginął, ale jestem giga unlucky. Weźcie go. Pierdalamy, Yumi. Nie wiem, co się stało. Totalna tragedia. Czy ja będę mega głupi, jak jeszcze będę chciał zabrać mu blue? Bo mam tutaj staka? Tak, będę, ale trudno. W ogóle też zmienili coś takiego, że yy, twoją dżunglę bijesz bardziej, w sensie zadajesz damage, zadajesz sto dwadzieścia procent damage'a swojej dżungli, a przeciwnej zadajesz jakby sto procent, więc można powiedzieć, że to jest taki buffik do twojej dżungli, ale po prostu gorzej się mm, gorzej się counter jungluje, nie? O, master? Ty zaznaczyć go? Hmm. Nie wiem, czy on by tutaj... Nie wiem, czy mogłem Caitlyn w sumie zaznaczyć. Dobra, gościa, mam za duży damage, żebyś mi cokolwiek zrobił. Pięknie. I siedem stacków jeszcze mi brakuje. Ej, w sumie mogę Mountaina zrobić. O. Ty, to się odpala wtedy, jak się chyba spinguje Drake'a? Tak mi się wydaje? Okej. W sumie mądre. Mm, ja, jak będę, jak jeszcze zdobędę te siedem stacków. Smajcik, pięknie, perfekcyjnie. O, jeszcze pięć. Jak zdobędę jeszcze te pięć y, stacków, to jeszcze bardziej mi się smite zmieni, widzowie. Mm, więc tak, Spear of Shojin i następnym itemkiem będzie Black Cleaver, który jest w miarę normalny na... Chodź Yumi, dawaj, siedź już na mnie całą gierkę. Kurwa! Dobra, nie chcesz tak suby, to nie ma. Nie będę złotówą dla ciebie, jak ty taki niedobry. E, Spear of Shojin, your non-ultimate spell gain ability haste? Mm. Okej, dobra. Jak, jak, jakieś tam ability haste'a dostaję. Nie wiem, czy to jest jakieś mega potężne, ale powiedzmy, że jest. Dobra, i sfarmię teraz jeszcze dżunglę.
Hmm, bo właśnie brakuje mi te staki. Jeszcze trzy staki i mój smajcik będzie zadawał tysiąc dwieście damage'a y, kampom w dżungli. Jeszcze przeciwnik... Je, jeszcze to jakoś się zmieni, jeszcze za bardzo nie wpadłem jak. Ale zaraz wam zademonstruję. Tutaj K'Sante jest, to odpuszczę blue. I po prostu go zabiję. Hmm. Dobra, mogłem wybrać albo K'Sante, albo Master, chociaż w sumie nie wiem. Wziąłem sobie tak pewnego killa. Wezmę teraz blue. Ja pierdzielę, ten wilk jak skakuje, jaki słodziak. I teraz mam jeszcze staka na golemy. Ojejku, ciężko. Ciężko z tymi stakami, chociaż z drugiej strony mam aż siedem. O! I teraz mój smajcik jest ulepszony, patrzcie, to już nie wygląda jak smite, nie? Mimo że się nazywa Primal Smite, to... Czy ja się doczytam, tylko... No właśnie, no nie ma tych golemów, kurde, głupi mastery. Co to jest napisane? Mm, bo to jakoś, pamiętam jak czytałem, że właśnie to mniej więcej tak działa, że po prostu twój pierwszy atak zada dodatkowy damage. Ale jeszcze można to nacisnąć.
You shine bright.
A, jak sfleszujesz, to ja nie przetestuję niestety, mordo. Hmm. Take trzydzieści procent reduced damage from epic monster by two or more ally champions are nearby.
We are not dreams.
A, dobra, tutaj jest napisane, że slowuje po prostu przeciwników. O, siema. <laughs> Dzięki za staka. Collect Ember stack over time or by killing monster up to sto. The Magica champion will slow attack slow enemies and burst them for cztery procent max H P. Dobra, czyli ja, jakoś to inaczej zmienili, ale teraz mam jakby tego czerwonego smite'a. Tylko wiecie, tam przy jakimś pierwszym autosie, nawet nie trzeba zesmite'ować. A dalej jest coś takiego, że jak kliknę smite'a na przeciwnika, to go slowuję i tam zadaję jakiś damage. Więc no, dosyć ciekawe. A mogę w sumie go zaznaczyć, ty. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Spokojnie, spokojnie, niech stack przyjdzie. Ja jestem <laughs> taki samolubny w tej kwestii. Wave'ik jest. No i pięknie. Ale ja mam giga zasięg nad tym e, w ogóle. Czy maksowanie zwiększa jego zasięg? Nie. Okej, ciekawe. <laughs> Report jungler. To mi się podoba. Ani razu Heralda nie wziąłem. Ty, ja jestem jakiś nobek totalny. No ale spoko. Heraldzik. Nawet nie trzeba zaznaczyć. Wszyscy wiedzą, że y, i tak go będę robił. Tylko weź mi to oko strzel.
Okej. I w sumie mogę go zesmajtować, bo mam te dwa smajty. Nowy efekt smajta, nie wiem, czy mówiłem, ale jest nowy dźwięk i nowa animacja. Czego chyba nie było napisane w patch notach. Hmm. Okej, Yuumi tam robi oro, <laughs> z tego co widzę. W sumie powiem wam, że naprawdę czuć, że wolniej się robi dżunglę przeciwnika, co nie? Właśnie przez to, że tak napisali. O, wi- nie mam staka na wilka niestety. Właśnie przez, przez to, że tak napisali, że swoją dżunglę robisz szybciej, a przeciwną wolniej. Dobra, jaki następny item? Hydra, holy shit. Co to za pomysł w ogóle? Nie wiem, Drake'usia to wszyscy powinni się zgodzić, bo jesteśmy giga do przodu i nie wyobrażam sobie oddawać tego przeciwnikom. Mm, nie wiem, zaznaczę sobie tego Ezia. Niech już będzie. E, co ja jeszcze muszę zrobić w sumie? Tutaj mam wszystkie staki. Mam dziewięć. Jak będę miał dziesiąty stack, to jeszcze mój atak range się zwiększy. I to jest naprawdę bardzo fajne. Heralda by się przydało jakoś, ale spoko, mam czas. Lux? Ja się mogę na was bijać, na spokojnie. No wy się mnie powinniście bać, nie ja ciebie. Nie ja was. O fuck, muszę go zesmajtować. Dobra, kajtowanie Boga. Fuck, ginę, zintowałem. No chociaż Ezia zabije? Nie. Wszedł do krzaka. Kurde, nie wiem. Co ty widz za build mi dałeś? Ja mam trzy itemy i nie mogłem zrobić jeden na pięć. To jakiś useless. <laughs> Nie no, żartuję jeszcze. Kurczę, przed Drake'iem. Ojejku, to było tragiczne z mojej strony. Dawaj mi Longsworda. A w ogóle podoba wam się ten nowy presezon? Myślę, że... Myślę, że to jest giga na plus. Te pingi, te y, z Vision też nawet spoko. Ogólnie, jeśli coś takiego dodają, żeby była lepsza komunikacja, to zawsze jest plus. Ale widzicie, oni robią wszystko, żeby ograniczyć jakby, żeby nie było po prostu dodanego tego voice chata, co nie? Zauważyliście to? Zaznaczę Caitlyn, bo ona jest niezłym interem nawet. <laughs> To może jakoś tam ją zabiję. Mm. Więc oni dodają jakieś różne pingi właśnie, te głosowania. Tylko i wyłącznie po to, żeby nie dodawać voice chata. Więc w lolu raczej nigdy nie będzie tego voice chacika. Trochę sadek, trochę nie wiem. Niektórzy mówią, że voice chat jest, byłby dobry dla Lola. Inni mówią, że nie. Ja myślę, że... Nie wiem, ja tam jestem introwertykiem, to ja nie lubię gadać z ludźmi. <laughs> Chociaż w Valorancie to bez voice chata to by się nie dało grać, tak szczerze. No ale w lolu... Nie, można się o tym kłócić, nie? Ja tam nie zamierzam. Dla mnie, czy jest voice chat, czy nie ma, to na jedno w sumie wychodzi.
Żyje, żyje, pięknie. Double killek. I tutaj też killek. Więc po prostu będziemy kończyć gierkę, widzowie, tak mi się wydaje, za niedługo. Powiem wam szczerze, że ten build, nie wiem, jakoś nie czuję mocy, tak szczerze. Jak sobie szedłem normalnie pod kryta, to jakoś czułem, że więcej robiłem, nie wiem. Ten Spear of Shojin, myślę, że warto przy... Oj, przeciwnicy się poddali. Nie wiem, widzowie, czy ten build był spoko. I dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jeżeli tak, to łapeczki w górę. Czekajcie na następne odcinki. Widzu, w presezonie weź poćwicz, a nie tam grasz rankedy. Siema, papa, mordo.